Dzień dobry w nowym dniu. Witamy w naszym vlogmasie. Słuchajcie, nasz kominek może nie jest przepiękny, ale dzisiaj Jelin go odpaliła. A w ogóle mamy godzinę 7 rano i dzieciaki muszą iść do szkoły, bo ja mam dzisiaj ważną sprawę, o której zaraz wam powiem. Are you ready?
I'm Spider-Man.
Watch your step. Spider-Man. Watch your step. Go to car. Today is very, very cold. No więc ja dzisiaj oficjalnie oddaję sklep. Jak wiecie, ci co wiedzą, dłużej są na kanale, to wiedzą, że zamknąłem firmę pół roku temu. Ale miałem umowę na jeden z lokali, nie chcieli mi wypowiedzenia dać. I jeden ze sklepów dopiero dzisiaj oddaję. Co mnie oczywiście kosztowało pół roku płacenia czynszu. Ale muszę zdać wszystko, zabrać wszystko, więc wam pokażę. Spotkamy się z Arkiem. Oho, ho. Are you ready, Mati, to school?
Yeah, but I want to test it.
A, chodź, musimy iść do szkoły, bo tata musi jechać do pracy. A dzisiaj jest bardzo ciężki dzień. Ja muszę jechać do Łodzi, zdać lokal. Chodź, Mati, tutaj. Ha? Zdać lokal, muszę do tego jeszcze jechać Aleksa odebrać, bo dzisiaj jest dzień z nim. I odebrać dzieciaki i wszystko do godziny 16. Więc niby mało roboty, niby fajnie w Polsce, ale cały czas coś. No nie mam czasu w co ręce włożyć. Co prawda nie jest to tak stresujące, jak ostatnio było, kiedy zamykałem firmę przed wyjazdem.
Alexander the Great.
Jest, ale oczywiście jest co robić, jest co robić. Are you ready, kids?
Yes, we are ready. Oh, you forget to bring the stroller just still in the school.
What?
I left the stroller in the school yesterday.
You don't tell me. You won't tell me it's stroller in the school.
Yeah.
Beautiful. Dzieciaki odstawione do przedszkola, a ja spóźniony. Przez to, że w Warszawie po prostu dwa wypadki i muszę przejechać przez całą Warszawę, żeby dojechać do Łodzi. No to wyjadę z Warszawy o tej godzinie, o której miałem być w Łodzi. Tak czasami bywa. Na szczęście nic się poważnego nie stanie, jak się spóźnię, ale muszę wszystkie rzeczy zabrać z lokalu tak naprawdę. No i sporządzić protokół zdawczo-odbiorczy. No i oficjalnie pozbyć się wszystkich części firmy. Z jednej strony się cieszę, bo nie mam żadnych zobowiązań już ważniejszych w Polsce. Stolice dużych miast mają właśnie ten minus, gigantyczne korki. Od godziny nie mogę wyjechać z Warszawy. Od godziny, a teraz jeszcze jakaś straż pożarna przejeżdża.
O, jedzie. Oświetlona jak choinka. <coughs> O. Dwa wypadki i cała Warszawa stoi. Pięknie, pięknie. No tak źle to mi się jeszcze nie jechało do Łodzi, powiem wam. Na ponad 10 lat, odkąd mam otwartą Łódź. W ogóle pasów nie ma na tej drodze i wszyscy jeżdżą jak na Filipinach. No spójrzcie się. No, jak na Filipinach. Każdy na innym pasie, <laughs> bo nie ma pasów. <laughs> Pogubili się chłopaki. <laughs> A ja jadę środkiem. <laughs> Właśnie zajechałem na stację benzynową i byłem w szoku, bo podszedłem do kasy samoobsługowej, kliknąłem sobie paczkę Red Bulla, a tam weryfikacja wieku. Ja mówię, co? I pan mi uświadomił, że nawet na lekarstwa od 13 roku życia. No ten świat schodzi na psy, no. Nawet nie możesz wysłać dziecka do apteki, żeby kupiło ci lekarstwo. Żeby kupić napój, potrzebujesz niealkoholowy. Potrzebujesz pozwolenia. Znaczy, przepraszam, 18 lat. Niedługo będziecie potrzebować pozwolenia, żeby się załatwić. Żeby pójść do kibelka, tak? Albo tak jak w jakichś krajach chyba już jest, żeby mieć dziecko, tak? Żeby uprawiać, wiecie. Nie, no koniec świata w ogóle. <laughs> Ja chyba żyję na innym świecie. Zasad tyle, że głowa mała. Przecież to każdy ma swój rozum i swoje te. I może decydować, co chce. A nie. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. No słuchajcie, dlaczego państwo ma pilnować dzieci, rodziców, obywateli tego kraju? No od tego są rodzice, żeby pilnować dzieci, czy kupują to, czy tamto. No kurde, powiem wam, że koniec świata. Jedziemy dalej, jeszcze mi zostało 100 kilometrów. Może ja jestem dziwny, albo nie wiem, albo ten świat po prostu jest dziwny. No nie rozumiem po prostu. Słuchajcie, no kupujecie sobie ziemię na przykład i płacicie podatek, tak? Ale żeby coś wybudować na tej ziemi, to musicie dostać pozwolenie. I jeszcze do tego musicie zapłacić podatek. I za pozwolenie. Oczywiście za materiały też płacicie podatek. No ja rozumiem, podatki trzeba płacić. A dlaczego jak kupuję ziemię, nie mogę sobie postawić chałupy, tak jak było to 100 lat temu? Muszę dostać pozwolenie. No bo tak rząd zdecydował. No dobra, okej. Mogę to jeszcze zrozumieć. Ale macie stary dach, chcecie go wymienić. Potrzebujecie pozwolenie, żeby wymienić dach. I tak dalej, i tak dalej.
Żeby pójść kupić lekarstwo, musicie pójść do lekarza pierwszego kontaktu. On musi wam wystawić receptę na lekarstwo, tak? Nie, przepraszam, on was wyśle do specjalisty, żeby specjalista wam wystawił receptę na lekarstwo. No i na lekarstwo czekacie 2 tygodnie. Bo do jednego lekarza, do drugiego albo i dłużej. Albo lekarz wam nie wystawi. No bo nie przysługuje państwu. A dlaczego? Bo tak. Zapraszam do komentowania tego, co powiedziałem. Ja po prostu mam coś z anarchisty od dziecka. Na szczęście w takich krajach jak Tajlandia, Filipiny nie ma problemu z zakupem lekarstw na receptę bez recepty. A na jedną receptę możecie kupować przez 10 lat to samo lekarstwo, bo nie zabierają wam recept i nie są numerowane. W Tajlandii jeszcze do tego najczęściej w aptekach na przykład są lekarze i wystawiają wam receptę i robią takie oględziny w aptece. Zdarzyło mi się parę razy, więc wiem, jak to wygląda. Jest wiele takich małych, powiedzmy, czynników, gdzie skłania mnie to po prostu do wybierania innych krajów niż Polska, mimo że lubię tutaj, ale według mnie za dużo jest zasad. Za dużo jest zasad. A będzie ich coraz więcej. Po 3 godzinach dojechaliśmy. Wreszcie się rozstanę z tym problemem. Chociaż da mi też zarobić ten problem. Chodźcie zobaczyć, pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Ogólnie to miejsce chyba powoli umiera. O. Tam mamy na górze kino. Multikino. Tu mamy pizzerię. A tu jest sklepik, który trzeba zamknąć. O. Dzień dobry jeszcze raz. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> O, coś się zmieniło. Trochę rozebrałeś.
Tak, co mogłem, to już zrobiłem.
Za głośno. Dzisiaj ostatni dzień działalności. Znaczy nawet wczoraj był ostatni dzień. Dzisiaj tylko <laughs> trzeba pozabierać cały Majdan.
W 2 godziny sklepu nie ma. Prawie wszystko. Zaraz firma przyjedzie i nam to zabierze. O. Nikt nie chciał lokalu, lokal stoi pusty, słuchajcie. Zostało nam tylko wysprzątanie i zdanie kluczy. Zobaczymy, czy oddadzą kaucję. Czy tak jak na Filipinach zrobią wszystko, żeby kaucji nie oddać. Ale to nie mała kaucja, bo za 3 miesiące. Jeszcze tylko kamera. Można pomachać Radkowi tutaj. To twoja wina. <laughs> No. Trochę jeszcze zostało syfu, ale w 2 godziny się uwinęliśmy. No Arek tu jest 4 godziny to w ogóle. Ale to ładne takie rameczki, co? Tylko trzeba mieć miejsce, gdzie powiesić, ale zawsze w domu sobie możesz powiesić. Co?
W domu to ja mam wszędzie, kurde, zabawki.
To tak samo jak ja.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Oficjalnie lokal wyczyszczony. Zdaję klucze do ochrony. Nie czuję, że rymuję. Żal się tutaj rozstawać po tylu latach. O, z tego miejsca kiedyś robiłem zdjęcia, ale czas najwyższy po prostu pójść dalej. Bez problemów. No, więc wracam do bawy. 2,5 godziny. Tyle mi zajęło zamknięcie lokalu, zdjęcie wszystkiego, wyrzucenie do kosza i w ogóle. A otwarcie zajmuje miesiąc, półtora. Jechałem 3 godziny, a wracam 1,5 godziny. To się nazywa wypadek na drodze ekspresowej albo autostradzie. O, masz wszystko?
No.
No dobra, dzisiaj wtorek, więc Aleks jest ze mną. Jedziemy!
Mata?
Co?
Family?
Zamknij drzwi jeszcze raz. Wiesz co, przed chwilą było, jak wchodziłeś do domu, było 36 minut, że będziemy jechać, a teraz jest 41.
Mata Lili?
5 minut dłużej, tylko przez to, że później. Więc jedziemy, wracamy. Trzeba odebrać jeszcze Lili i Mata. A ja dopiero co z Łodzi wróciłem. Widzisz, cały samochód muszę jeszcze wypakować, bo tam sprzęt z Łodzi. Lili już biegnie.
Dzień dobry. Lili. A, jak tam?
I'm behind here.
A, grzeczna byłaś?
And then I
Dawaj buziaka. Grzeczny byłeś?
gummy bear.
No tak.
Jeszcze tyle energii, a spali?
Gummy bear.
To dobrze.
Gummy bear.
Uważaj na Chodźcie.
Same gummy bear. Same gummy bear. I hit something on the
Co zrobiłaś ze skarpetkami? Gdzie są twoje skarpetki?
O, do szafki.
ice.
Gdzie są twoje skarpetki?
Do szafki.
Lily?
Here.
Tutaj?
Yeah, my arm.
Dlaczego zdjęłaś?
Because I remove it.
Zdjęłaś, tak, bo
Remove it.
nieładnie.
Bye.
Bye.
Paczkomatu, dzień dobry dzisiaj. Mam paczkomaty tu.
Do paczkomatu idziesz? Na, go, go.
Paczkomatu! Oho!
A.
Tata, ja dzisiaj do plac zabaw ja cieszyłam.
Dzieciaki z przedszkola. No nie jest ciemno. Ja muszę wózek wziąć, bo wczoraj wózek został tutaj całą noc.
Święta Mikołaj!
Ciii. Bo was wilki zjedzą. Wyjdą z lasu i zjedzą wilki. Wiecie? Dzieci odebrane, Aleks odebrany. Jedziemy wszystkich zawieźć, bo trzeba trening zrobić.
A zabierasz ten.
O, cały dzień poza domem. No nie, on cię nie zabierze, ja ci oddam dziadkowi.
No tak, ale on nie może.
Jesteście gotowi?
No tak.
Ach. To co zwykle?
No, mine.
Nie. Najpierw Lili. Co to ma znaczyć? Kobiety mają pierwszeństwo, Mati.
Kąpielty?
Tak.
To jest
Dziewczynki, kobiety. A ty zostaw te tutaj skarbów szukasz?
Co?
Treasure? You looking treasure? Maybe treasure shark? Come on.
She already found this giant treasure shark.
No, look.
Yum, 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 yum.
Watch your step. Watch your step, Lily.
I just up my that.
Oh.
You poo-poo man.
You make poo?
No, my.
No, I didn't make poo.
Yes, you are not your thing.
Mati, proszę to zabrać. Proszę to zabrać.
Podąży ten paczkomat. Tata, mam paczkomat.
O, na górę. Szybciutko. Już. Przywitać się z dziadkiem. Z bratem.
Jordan.
Upstairs. Remove upstairs. Say hi.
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 Mama!
<laughs> Remove the shoes.
Mama, Dada. Tata, to żartuję. Dziadek nie jest tutaj, ja ciebie
<laughs>
Mat!
tutaj.
Mate!
Żartowałem.
Mate!
To nie żartowałem.
<laughs>
Mate!
You're scared.
Zdejmij buty. Zdejmuj buty.
Hello, my love. Tama na.
Zdejmuj butki.
Remove your...
<laughs> I joking. You are not here, only Dziadek.
<laughs>
And Matt believe. Oh, and monkey. We have monkey, look.
Can I flip?
As look, I make me. Oh ha ha, oh ha ha.
Wow, wow.
No, it's the monkey, Mama.
<laughs>
Can I flip?
Mama.
Zaraz cię pociągnie za włosy.
Huh?
I potem teraz mnie nie dał Lego.
Mama ci da. Look what mama do.
Nie, tata. Ja cię ciebie będziesz.
Look, mama. Mama make ua ua.
Oh, ah, ah. Can I flip? I can help me.
Ja.
It's not mattress here. It's normal. You can make flip if you want. If you know how.
Uuu, small.
I know how. But I am scared it will fall down.
To
Like this one. Oh.
ah, I'm scared too.
I don't.
<laughs>
A to mogę Lego. Bless you, mama.
In the right hand.
Amen.
Bless you.
Amen. Tata, że
Kiss. Kiss too.
No, he don't bless. I don't remember.
Already done. Did you bless to Tata?
No. No, of course no.
You say bless. You need to say to him, bless you.
Bless you, bless you. <laughs>
Amen. Tata, ja chcę Lego.
You don't make fun of that.
Tata.
Give him Lego.
What like
Advent calendar. Lily!
What you're eating, Lily?
Where are you?
Lego tego.
She eating the treasure from the nose.
Oh my God. Oh, give me space.
No. Ooh, ah, ah, ah.
La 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 la.
Oh!
Alex!
Oopsie.
Let go, my love, let go, my love.
Why you guys so very noisy?
Alex!
Yeah.
What day is today, Matt?
Today is what? What day is today?
What day is today?
It's
Submarine.
December 16, 2025.
Aluś! Chodź!
Open your calendar!
Where is the calendar for Lily?
The hero chupa chups.
No, this is for me.
Check her Lily.
Mati, który dzisiaj jest?
Oh, calendar.
Ja nie wiem.
14 już był. Który dzisiaj jest? 16.
15?
Szukaj 16.
Oh, Alex is here.
O, Alex is here.
This is 16.
16. O, Lily otworzyła 19 teraz.
Tata, to jest 16.
Where is my present to my bird?
A teraz tutaj jest 16.
Kiedy ostatnio otwierałem?
Tak.
Now you open your calendar.
15, 16 musisz otworzyć.
Oh, find one.
O, Lily ma nowy kalendarz specjalnie dla Lily.
This is your.
Co masz?
Ja nie wiem.
A, coś do zbudowania.
There, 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 remove.
Ty masz 15, 16 do otwarcia.
Remove.
Bo wczoraj cię nie było.
Like that, oh, sige, remove. What is in there?
No, zaraz ma.
It's very...
Tata, ja chcę drugie. Bo to, ale to nie ma.
Nie. Co masz?
To i kulka.
Uh-oh.
Mam to.
Oh, wow.
Number 3. A drugie?
That's so cutesy.
To jest to.
A.
How to... There, wow.
O.
Hair clip.
Coś dla dziewczynki wreszcie.
That's a hair clip.
Hair clip.
Let me put it on you. It's unicorn. You see? It's unicorn.
No, let's put it there.
Oh, you need to open a lot.
Two. Two.
Wait.
Let's open number 2.
Wait.
Nożyczki? No otwórz sobie tam chyba w tym szufladzie będą.
2 is...
Nie tu.
Wow! Wow!
What is that?
Poczekaj! I don't know. I
It's bracelet.
will. It's necklace, I guess, but need to be... Look what happened. Now find number 3, Lily.
Lily, wait. Number 3 now.
I think it's bracelet or necklace. Ah, bracelet, yeah.
Where is number 3?
Bracelet, you want? You want, Lily?
No, you put that here now.
You want only collect?
Number 3.
Where is the number 3?
Where's number 3?
Here.
3. This is 4, 6, 3 here. Oh, okay.
Hey.
Wow, what's that?
Is it no, Mama?
It's earrings. It's earrings.
Earring.
Look, it's unicorn earrings. <gasps> So cute.
Wow.
Now it's 4.
That's mine.
Yeah, it's yours.
Now it's 4. Now,
No, remove.
what is in there? I think it's a pendant for the pendant for this. Pendant for this.
A, zawieszka do bransoletki.
Pendant. 4, 5. There's number 5.
Here.
No, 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 no. 5.
Here.
No, open everything because it's a lot.
5. I don't know where's number 5.
And open 6. Open this what you know. 7, 9,
6 here.
6.
Be careful, Lily. Wow, this is cute. Look, you have a ring.
Oh, ring you have. Where the ring? Oh.
8. Where's number 8?
Wow, you have beautiful ring now.
Yes.
You like it?
As I say, I must put out this and later I put out. I wear my costume now.
<laughs> Later she will wear the costume.
And then I.
What's that?
Ew!
What is that?
That's an unicorn earring!
What's that?
Where's my ring?
Very nice.
There, open this.
No słuchajcie, przyjechał wreszcie spóźniony kalendarz adwentowy dopiero dzisiaj, więc Lili ma dużo do otwierania.
Another. Wow.
A ja muszę iść potrenować, bo jestem wyjebany z butów.
12.
Co to za jajka? Jakieś stempelki na jajkach?
Yeah, why the yaika have like that?
I don't know. Maybe like in Philippines it's balut. Kreatyn. No dobra, rano nie brałem, bo nie było.
Not that, the one that's very good, you know.
It's for you, it's too small, I don't need, I can eat. A this who eat that?
Yeah. Yeah.
No. No właśnie o to chodzi.
What's going on here?
<coughs>
Dummy?
Yummy, yummy kayo. Ja? Yummy my tummy.
Mama?
Czekaj, because
O, to jest gorsze. Nie wiem, ile ta miarka ma gram. 5, 10, 15. Tak na oko biorę tej kreatyny, wiecie. Bla, trzeba to zjeść, jak się kupiło.
oh, there.
Nation. Super, super nation.
Here's your. This is your Lily.
It will be everywhere.
This is your ano, Lily.
Earrings?
This is your necklace.
Not my necklace.
You see, with star. What day is today?
A!
30.
O.
Hey, a sword! Hey!
Wieczorne treningi.
Ah!
<laughs>
The face is shaking.
Idziemy trenować. Dobra. My tu z Aleksem się siłujemy. Trening robimy dzisiaj ja klatkę lekko, Alex biceps. Ktoś się pytał o moje dyplomy tutaj na siłowni. No tak, tutaj są dwa na przykład ze szkoleń ze strzelectwa, z karabinu, z pistoletu. Jeśli chodzi o dyplomy tutaj, to tutaj mam dyplom instruktora siłowni, trenera personalnego, instruktora samoobrony i co tu mamy? Instruktora TRX-a, STC, TRX-a, FTC. Tu mam certyfikat Wun Hop Kuen Do, a tutaj mam Defendo i Krav Magę. Tu jest instruktor Krav Maga, tutaj macie instruktora Defendo, Black Belt. I tutaj jest special training, physical training z ketlami. No i macie instruktor Defendo Blue, Defendo Hard Target i Defendo Combat Tech.
Tata, że mogę tego.
Mam dużo więcej, ale nie mogę wam powiedzieć, dlaczego one nie wiszą.
Tata, mogę tego jeździć?
Nie, nie możesz jeździć. O, Mati nas przyszedł. Aluś, działaj. Ty też trenujesz? To bierz czarne i trenuj jak Alex. Alex robi biceps. Pokaż tutaj do kamery, jak robisz biceps. Tam, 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 do lustra. Ja ci tutaj... Równo. Dobrze. Ile mamy?
Tak to nie dobrze.
O, jeszcze Matt teraz będzie trenował. Działaj, działaj, na maksa, do upadku mięśniowego.
Tam jest do tego nie ciężki.
Bardzo ładnie. Trenujcie, trenujcie.
Tata,
Alexa, to jest ostatnia seria drugiego ćwiczenia.
tata dzisiaj sobie tutaj.
Dawaj, wyciśnij jak najwięcej.
Tata dzisiaj sobie tutaj ciskaj.
Przedramienia? Dobrze.
Tata, ciskaj.
Tu. O. Dawaj, Alex, dawaj, dawaj. Moja krew. Dawaj, dawaj, nie poddawaj się. Póki możesz, to znaczy, że jeszcze siłę mają mięśnie.
Już nie.
Nie poddawaj się. Dajesz, dajesz. Ma boleć, piec. No pain, no gain. O, jeszcze. Masz nie móc podnieść. Tak, to jest to. Jeszcze ze 4 razy. Raz. Dwa. Możesz teraz już oszukiwać. 3. 4. Dobrze. 5. Ponad swoje siły. 6. Bardzo ładnie. Gratuluję. Piona. Piona! <laughs> Dwoma rękami? <laughs> Ty też chcesz pionę. Dobra.
Patrz tego.
Super.
To jest flag.
Dobra. Nie męczę was tymi ćwiczeniami tutaj. Dajcie oczywiście znać w komentarzu.
Ja mogę na górę tutaj zrobić push-ups. <laughs>
<laughs> No, wszyscy trenują. Więc widzimy się w następnym vlogu. Komentarz taktyczny, łapka w górę, subskrypcja, nie zapomnijcie, bo wiem, że ponad połowę tych, co ogląda, nie subskrybuje. Więc trzymajcie się, do następnego.